Cześć, witajcie na kanale Przyczepiamy się. Dziś wybieramy się z rodzinką na Okiennik Wielki na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. Michalina zadowolona? No, już ruszamy powolutku, zostało nam piętnaście kilometrów. Mały postój przy, przy sklepie, coś kupić do picia i jedziemy dalej. Jesteśmy niedaleko, widać z drogi Okiennik, tam musimy dojechać. Zobaczcie, nawet motocykliści tutaj przyjeżdżają. Tutaj jak się idzie, są ławeczki, że jakieś starsze osoby jakby na spacerek szły, zawsze sobie mogą odpocząć. Spacerek, pogoda nam sprzyja. Słoneczko świeci, rano nie było tak wesoło. Myśleliśmy, że będzie zimno, ale jest cudownie. Idąc dalej dróżką, ścieżką rowerową, zobaczcie, wyłania się Okiennik. Spróbujemy go przybliżyć. O, tam do tej dziury na górę można wejść. Zobaczcie, taką teraz ścieżką idziemy. Wąziutka, a tutaj już jest nad nami nasza skała. Super. Michalinka w nagrodę, że tak ładnie idzie, dostała zabawkę. Pokaż. Fajną. Jesteś, będziesz zadowolona z wycieczki teraz? O, twoja zabawka. A teraz idziemy ścieżką chyba naokoło Okiennika. Pod górkę. Idziemy pod górkę.
Tutaj jest troszkę trudniej.
Mówisz, trudniej jest? Ale tylko troszkę. Mama tam ciśnie jak, jak kozica. Dajesz, Miśka, dajesz, dajesz.
Muszę mieć teraz najgorsze włosy.
Pięknie ci to idzie. Trzymaj się kamyczków i się wspinamy.
Pięknie widać. Zobaczcie, jest piąty listopad, a jeszcze, a jeszcze ludzie wspinają się na skałach. Piękna rzecz. Aga z Michaliną wspierają wspinaczy. Ale mówią, że im dobrze idzie. O, tam Julian w szczelinie niknie. Mówi, że tego nie odzwierciedlimy na kamerze, ale że te skały są normalnie zaklinowane.
Okej, niżej. Żeby głowę Julka włożyć.
Gdzie niżej to?
Możemy zobaczyć jeszcze?
No, idziemy na drugą. Ale ciasno, patrzcie, jak tu jest ciasno. Tata się zmieści?
Ja się zmieściłam, bo ja
Tata.
Zmieściłaś się?
A tata zmieści się?
Ja
O, patrz tu. O, czekaj.
O, utknąłem! Ja nie przejdę!
Burona.
nie widok na tą linę.
Nie?
Jest fajny widok na tą linę.
Pięknie.
Ja się tato. Mama się teraz denerwuje, czy ja...
O, ktoś liny zostawił, musiał uciąć, no.
Mama myśli, czy ja czy ona będzie żyć, czy nie.
Komuś tam, komuś tam lina została. Zobaczcie. Tutaj jeszcze odkryłem taką ścieżkę. Gdzieś tam idzie między skałami, chyba mało osób tam wchodzi. Za chwilę tam pójdziemy zobaczyć, co tam jest. Ciężko mi się wchodzi z kamerą, ale idziemy wyżej. Spiąłem się. Spiąłem się. Udało się. Udało się wejść. Zobaczymy. Tutaj jesteśmy. O. I okiennik. O kurde. To nie okiennik. Ale widoczek też jest piękny, zobaczcie.
Do tego miejsca jak najbardziej przyczepiamy się. Do tego miejsca jak najbardziej przyczepiamy się. O, chyba znalazłem teraz prawidłowe wejście na Okiennik. Tu widzę, że ludzie rowery zostawili i się wspinają. Zobaczcie, jeszcze tu jest jakaś jedna traska, za chwilę pójdę. A tutaj już ludzie schodzą. O, jest Julian. Mamy go. Jak Julian było? Julian idzie za mną ścieżką. Tam Aga z Michałem schodzą, za ciężko iść do nich. Znaleźliśmy tutaj taką dziką dróżkę. Zobaczymy, gdzie tutaj wyjdziemy. O, zobaczcie. Zobaczcie, jaka tutaj jest przepaść. No i powolutku sobie wracamy. Spacerek był mega, mega przyjemny. Widoki przepiękne. Tak jak już wcześniej wspominałem, jeżeli ktoś ma ochotę po obiadku sobie wyskoczyć na Wielki Okiennik, nawet z dzieciakami, to polecam. Na pewno nie będzie żałował. Widoki cudne. Do tego miejsca przyczepiamy się. Warto tu przyjechać.
I tu właśnie Michalinka leci do tatusia. Chodź ty do mnie. Wracając do domu, zauważyliśmy jakiś bunkr. Okazało się, że linia Pańska Góra. Turystyka pól bitewnych. I zobaczcie, tutaj jeden bunkier, taki wysoki. Zobaczcie, Pańska Góra. Nawet nie wiedziałem, że coś takiego to jest.
Nic się nie idzie.
Julian, wejdź do, do, do okopu. No można, by oni wchodzili i strzelali przecież. I tutaj te, te otwory były chyba, żeby włożyć pistolet i celować, co nie? Pokaż głowę tutaj. Jak Michalina ci się podoba? Wiecie, że z tego się strzelało? Zobaczcie, ale fajne odkrycie. Następny zabytek. Aga zauważyła, że tą ścieżką dojdziemy gdzieś do góry, a tam widać, że flaga Polski powiewa. No i idziemy dalej ścieżką od wspomnianych bunkrów. Jest jakieś dwieście metrów. Michasia z mamą. Takie mieli widoczki. I dochodzimy do następnego bunkru. Ten już w ziemi ukryty. O! Zobacz, Julian. Załoga trzech ludzi. Karabin maszynowy M G trzydzieści cztery. Przyrządy optyczne, rok budowy czterdziesty czwarty. I wchodzimy do tego. Patrzcie. Można sobie wejść. Tutaj mamy takie schódki. O, cześć dziewczyny. Heho, ale fajnie. I tutaj brali pewnie. Dub, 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 dub. Idziemy dalej. I tutaj dochodzimy do flagi Polski. Ale fajna chmurka nad flagą. Widziałaś taki obłoczek? Jak, jak tego, to jakbym wbił we flagę, to jak wata cukrowa wygląda. Salut. Pięknie. Powiem wam, że nasza flaga jest piękna. Jak w słoneczku to jest, kurde, chyba najładniejsza flaga na świecie.